Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa i dzisiaj pomówimy sobie o rozmaitych remake'ach, rebootach, częściowo także sequelach, czyli tych wszystkich sytuacjach, kiedy bierzemy jakąś znaną historię, coś co już raz się sprzedało, raz zapisało się w historii i opowiadamy to jeszcze raz dla nowej publiki, licząc oczywiście na zupełnie nowe zyski, bo za każdym razem, i pisałem o tym na Twitterze i stwierdziłem, że rozwinę temat tutaj, za każdym razem, kiedy dostajemy jakieś doniesienia, informacje o tym, że powstaje nowa wersja czegoś, um, ostatnio ogłoszono, że na Disney Plus pojawi się nowa wersja Home Alone. Um, B B C pracuje nad swoją wersją nowego Drakuli. Chris Rock wraca do Piły, robiąc jakiś swój spin-off, który będzie jednocześnie jakimś tam miękkim rebootem, cholera wie, co z tego wyjdzie. Wiecie, za każdym razem wychodzą jakieś nowe wersje czegoś. Dlaczego? No to o tym sobie za moment pomówimy, ale za każdym razem, kiedy dostajemy tego typu doniesienia, pojawiają się w komentarzach ludzie, którzy piszą: no nie, co, czemu? Czemu zabierają mi coś, co już znałem? Czemu powstaje nowa wersja tego? Dlaczego ktoś chce zepsuć mi Home Alone albo Piłę? Czemu, czy już nie ma nowych pomysłów, czy czemu Hollywood nie bierze się za nowe rzeczy? I przyznam szczerze, że ja kompletnie nigdy nie rozumiałem tego typu podejścia. Ja zawsze lubiłem rebooty i lubiłem opowiadanie danej historii w nowy sposób, dla nowej publiczności, bo bardzo często ja byłem tą nową publicznością i być może bierze się to z tego, że ja no, zawsze lubiłem horrory, a horrory od samego początku, oczywiście mówię tutaj o filmowych horrorach, no, stały remake'ami i stały opowiadaniem tej jednej <laughs> klasycznej historii w kółko i w kółko i w kółko i bardzo często to działało. Bo y, oczywiście zmieniała się zawsze technologia, zmieniało się sposób opowiadania historii, no ale też oczywiście zmieniały się upodobania publiki. I oczywiście horrory oglądane sprzed lat, nie wiem, z lat trzydziestych, czterdziestych, pięćdziesiątych, może nawet sześćdziesiątych, bardzo często są wartościowe do obejrzenia i ogląda się je z dużą, powiedzmy, dozą ciekawości, chociażby dlatego, że no jest to duża część historii kina. No to trudno powiedzieć, żebyśmy się wczuwali w te filmy tak jak wczuwamy się w rzeczy, które powstawały w ostatnich latach. Ale oczywiście, oczywiście są wyjątki, są filmy, które się nic nie zestarzały, ale to jest mimo wszystko mniejszość. No ale też wydaje mi się, że w przypadku horroru to jest o tyle łatwiejsze, że no horrory no, zwykle nie traktuje się ich dosłownie, nie? Bardzo często pod e, historią, którą widzimy na ekranie, ukrywają się jakieś lęki związane z ówczesnymi czasami, z ówczesną sytuacją polityczną, jakimiś problemami społecznymi. E, wiecie, no często się nie zauważa, oglądając, nie wiem, slashery z lat dziewięćdziesiątych, że bardzo często dotyczyły one, czy próbowały w jakiś sposób odnieść się do problemu AIDS e, w, w ówczesnych czasach. E, no dzisiaj się można tego nie zauważyć, ale kiedy się porówna tamte slashery z tymi slasherami na przykład z lat siedemdziesiątych, które odnosiły się do kompletnie innych problemów społecznych, na przykład rozpadu więzi rodzinnych związanych z na przykład wojną w Wietnamie, czy generalnie ze zmianami społecznymi, z tym, że nowe pokolenie miało już kompletnie inne podejście do życia niż to stare i przez to w tych slasherach zawsze mamy młodych ludzi, a dorosłych nie ma nigdzie w pobliżu, co miało oczywiście tę ścianę między jednym pokoleniem a drugim symbolizować. I oczywiście slasher z każdej innej dekady będzie wyglądał trochę inaczej, będzie się odnosił do czegoś innego i tak jest praktycznie z całym gatunkiem. Nawet jeśli mamy tę samą historię opowiedzianą w, nawet w podobny sposób, to jednak opowiedziana w latach osiemdziesiątych, a opowiedziana w latach dwutysięcznych będzie już wybrzmiewać troszkę inaczej, bo na czym innym się autorzy skupią. Oczywiście no wszystko zależy od utalentowania, powiedzmy, autorów, od tego, ile faktycznie, na ile dobrze oczywiście daną historię opowiedzą, no bo zdarzały się też rebooty czy remake'i, które były bardzo odtwórcze i nie wnosiły absolutnie nic, ale to też się zdarza. Natomiast ja nigdy w związku z tym nie byłem przeciwny samej idei remakeowania czy opowiadania jednej historii w nowy sposób, bo to zawsze oznaczało, że no, dana historia jest na tyle interesująca, na tyle uniwersalna, że można ją powiedzieć w różny sposób i można dzięki niej zwrócić uwagę na kompletnie różne rzeczy. Bardzo często się tak zdarzało i jest bardzo dużo remake'ów, które moim zdaniem wyszły z tego obronną ręką i zwyczajnie stały się wartościowymi filmami na swoich własnych prawach. Wydaje mi się, że masa remake'ów w ostatnich latach horrorów wypadła naprawdę bardzo fajnie. Nawet powroty po latach do horrorów wypadły bardzo ciekawie. Ostatnio Halloween wyszło świetnie. Jeśli chodzi o remake'i, no to Child's Play wydaje mi się, że, że naprawdę dało radę. Biorąc tą esencję takiego powiedzmy luźnego, fajnego, popcornowego horroru, ale jednocześnie dorzucając tam ten element nowoczesnej technologii i tak dalej. I bardzo lubię ten motyw, że A I uczy się tutaj naszych zachowań, a bardzo często jest tak, że nasze zachowania nie nadają się do powtarzania, więc może lepiej, żeby się nie uczyło. I no, ja generalnie lubię nawet te remake'i, które nie cieszą się jakimś takim ogólnym uznaniem, ale doceniam je za to, że są inne, za to, że po swojemu podchodzą do materiału źródłowego, jak Halloween Roba Zombiego, jak na przykład, co tam, Wzgórza mają oczy Adży, czy Evil Dead, które wiem, że wielu fanów oryginału nie przypada za tym remake'em, ale ja go bardzo lubię chociażby za to, jak pięknie jest zrobione i bardzo fajnie bierze ten materiał źródłowy, jednocześnie robi z tego taki bardzo krwawy, ale jednocześnie piękny horror i ja to w stu procentach doceniam. To, co chcę powiedzieć, to to, że uważam, że jest pewna wartość w tym, kiedy bierzemy powiedzmy jakąś historię i opowiadamy ją w nowy sposób dla nowej publiczności, z uwzględnieniem technologii, które mamy do, do dyspozycji w tym momencie, czy też przede wszystkim uwzględnieniem nastrojów społecznych i sytuacji, jaka teraz panuje na świecie. No bo zawsze filmy jednak odwzorowują sytuację społeczną, jakieś poglądy autora, no powiedzmy spojrzenie autora na rzeczywistość. Zawsze w jakiś sposób to rezonuje i sprawia, że ta historia, nawet jeśli właśnie baza fabularna jest bardzo podobna albo nawet taka sama, to ona wybrzmi już trochę inaczej. Masa naprawdę znakomitych filmów, o których nikt, masa osób by pewnie nie pomyślała, że są remake'ami, no są właśnie remake'ami, jak na przykład, nie wiem, no ten podawany wiecznie Scarface jest chyba najlepszym przykładem. Nikt nie pamięta już pierwowzoru, a mm, film Briana De Palmy wszyscy doskonale znają, bo no świetnie odwzorowywał czasy, czy raczej był świetnym dzieckiem swoich czasów, kiedy powstawał i, i znakomicie wpisał się w ówczesną sytuację. Mumia! Słuchajcie, kiedy wychodził film z Tomem Cruise'em, I ja w swojej recenzji, czy w jakichkolwiek innych materiałach mówiłem o tym nowym filmie i odnosiłem go do oryginału, to większość osób założyła automatycznie, że chodzi mi właśnie o Mumię z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, z końca lat dziewięćdziesiątych. To ten film przygodowy z Brendanem Fraserem i że to jest oryginał. No, no nie, <laughs> to jest tak naprawdę remake. No i to trzymające się pewnych elementów fabularnych oryginalnej Mumii z Borisem Karloffem z lat trzydziestych w wykonaniu Jamesa Whale'a, o ile dobrze pamiętam. No oczywiście Mumia miała wiele rozmaitych inkarnacji później, ale późniejsze skupiały się na już kompletnie innej historii, na, na właśnie złej mumii, która chodziła i mordowała. Natomiast historia o tym kapłanie albo jakimkolwiek innym egipskim dostojniku, który jest zakochany w księżniczce i zostaje za to, czy generalnie zostaje potem zmumifikowany i potem wraca po latach, żeby znaleźć reinkarnację swojej ukochanej. To jest dokładnie to, czym był ten klasyczny film z lat trzydziestych i to jest dokładnie to, na czym skupia się fabuła tej nowej wersji. I poniekąd też tego filmu z Cruise'em to jest trochę nowa reinterpretacja, która już nie wyszła, ale widać było, że mm, można było tę samą historię, która wówczas była takim bardzo atmosferycznym, powolnym, nawet nie horrorem, ale takim właśnie romantycznym horrorem, może w ten sposób, bo on był taki bardzo melancholijny, bardzo powolny, to jednak udało się przerobić na film przygodowy, który masa osób e, pokochała. Więc e, to choćby <laughs> świadczy o tym, jak daleko potrafią iść remake'i, jak fajnie potrafią e, no, przerobić materiał źródłowy. No słuchajcie, tych remake'ów jest cała masa. Infiltracja, Ocean's Eleven, Prawdziwe Męstwo. Nawet nasz ulubiony Zack Snyder swego czasu popełnił remake. Oczywiście mowa tutaj o Dawn of the Dead, czyli Świt żywych trupów. Oryginalnie to był oczywiście horror z tymi powolnymi zombie od Romero, które szwędały się po centrum handlowym, co było metaforą konsumpcjonizmu i kapitalizmu. Natomiast u Zacka Snydera to był efekciarski film akcji z szybkimi zombie i, i świetnie wyreżyserowanymi scenami akcji, scenariusza Jamesa Gunna swoją drogą. I to też był kompletnie inny film. Zresztą pierwsza Noc żywych trupów też została zremakeowana moim zdaniem bardzo fajnie przez Toma Saviniego za kamerą i to był co prawda bardziej bliższy, czy raczej remake bliższy temu, czym był oryginał, ale przez to, że Tom Savini jest no, specem od charakteryzacji i on stał tutaj za kamerą, no to jednocześnie dostaliśmy film, który miał świetnie zrobione zombie, jednocześnie też troszkę odwrócił, no to czy raczej troszkę inaczej rozłożył akcenty przy okazji tych ludzkich bohaterów, co też jednocześnie dało nam trochę inny film. Bliski mimo wszystko temu, czym był oryginał, ale trochę inny i dzięki temu no, oglądanie remake'ów wcale nie było straconym czasem. Ja naprawdę nie cierpię tych wszystkich remake'ów, które starają się odtwarzać scena po scenie oryginał. Jaki to jest cholera sens? Znaczy, to może działać jako ciekawostka, no bo możemy zobaczyć stary film w formie nowej, za pomo- pokazany za pomocą nowej technologii, ale jednocześnie no, filmy nie starzeją się aż tak szybko, wbrew pozorom. Więc w przypadku jeszcze animacji może ma to jakiś dodatkową, dodatkowy walor.
I, I już nie będę wracał do tematu animacji Disneya. Wiemy, dlaczego one powstają, wiemy, dlaczego wyglądają tak, jak wyglądają, więc nie ma już co do tego tematu wracać. Ale w momencie, kiedy mamy film, który stara się dosłownie jeden do jednego odwzorować oryginał, jaki po prostu, po co te filmy powstają? Czemu dostaliśmy tę psychozę Gusa Van Santa, która absolutnie no, nie ma żadnej wartości, bo jest po prostu odwzorowaniem filmu Hitchcocka i tylko gorszym. Czemu dostaliśmy ten koszmar z ulicy Wiązów okropny, który, gdzie nie ma absolutnie niczego ciekawego, niczego nowego, poza skupieniem się na tym, że o, Freddy chyba był pedofilem jednak, tak na sto procent. Co też nie wniosło na dobrą sprawę nic do tej historii, bo nie sprawiło, że, że Freddy stał się ciekawszy, wręcz przeciwnie, stał się po prostu teraz jednowymiarowym złoczyńcą. Albo też mamy remake'i, które kompletnie nie kumają, z czego wynika popularność poprzedniczki. E, Mamy taką serię bardzo specyficzną jak The Thing. Najpierw mieliśmy film z lat pięćdziesiątych The Thing from Another World, zdaje się tak to się nazywało. Potem Carpenter zrobił remake tego, który był absolutnie fenomenalny i był bardzo oryginalnym podejściem do podobnej historii o obcym na stacji arktycznej. A potem mieliśmy ten remake prequel, czyli coś, co fabularnie było prequelem, ale w istocie było remake'iem, bo no, odhaczało praktycznie wszystkie te same elementy, co e, poprzednik. Z dwa tysiące jedenastego roku chyba, nie pamiętam nawet, kto to wyreżyserował, ale wiem, że Mary Elizabeth Winstead była w obsadzie. I to był film, który kompletnie stracił dwie bardzo ważne, który kompletnie położył dwa <laughs> bardzo ważne elementy poprzednika, czyli po pierwsze efekty specjalne i ponoć efekty w The Thing, tym nowym, były robione praktycznie, ale ostatecznie wytwórnia stwierdziła, że chce mieć komputerowe. No wszyscy pamiętają The Thing, nawet jeśli nie pamiętają samej historii, pamiętają efekty specjalne z tamtego filmu. Więc gdyby nowy, nowy miał chociaż trochę elementów praktycznych, myślę, że to wyglądałoby znacznie lepiej. No i po drugie, przez to, że mamy no, praktycznie scena po scenie te wszystkie elementy z poprzednika przełożone tutaj, no to zupełnie zginął tutaj ten element y, tej niepewności co dalej, tego zaskakiwania nas nieustannie przez y, fabułę, no i przez tego stwora oczywiście również. The Thing oglądało się po prostu z sercem w gardle, no bo nigdy nie widziałeś, co się za chwilę wydarzy. Mogłeś się spodziewać absolutnie wszystkiego. No, chyba że oglądałeś film sto razy, no to już wtedy niekoniecznie, ale no umówmy się, oglądanie tego filmu za pierwszym razem to jest po prostu przejażdżka rollercoasterem. Natomiast w przypadku tego remake'u, no to wiesz już, co się za chwilę wydarzy. Wiesz, praktycznie możesz od razu się domyślić, kto jest zarażony, kto nie, no bo to wynika mniej więcej z tego, jak wyglądał poprzedni film. Więc nie mam zielonego pojęcia, co ludzie tutaj myśleli. Więc słuchajcie, no to, o czym mówię, to, do czego zmierzam yy, za pomocą tych licznych przykładów, to to, że są dobre remake'i, są złe remake'i, ale remake'i same w sobie nie są absolutnie niczym złym. I nieważne, czy są, czy wiecie, czy pobudką jest tutaj, że okej, zróbmy jeszcze raz nową wersję tej historii, bo ona jest tak uniwersalna, że możemy ją opowiedzieć na nowo i powiedzieć coś nowego tym razem. Czy pobudką jest, no zróbmy, bo to więcej kasy, to, to niezależnie od tego, to i tak może nam dać dobry film. To i tak może nam dać film, który będzie stał na własnych nogach, mimo tego, że jest powiedzmy remake'iem poprzedniej historii. Wszystko zależy od tego, jakich twórców się do tego zaangażuje, wszystko, się, wszystko zależy od tego, ile włożą tak naprawdę pracy, ile włożą talentu w daną produkcję. Natomiast to, czy to jest remake, czy to jest reboot, czy to jest jakiś sequel po latach, czy to jest jakiś prequel, remake, tak jak The Thing, samo w sobie nigdy nie świadczy o tym, czy to będzie dobry film, czy nie. I słuchajcie, prawda jest taka, że tego typu film nigdy nie zabierze wam oryginału. I na dobrą sprawę te wszystkie remake'i, które no, były na tyle przeciętne, nudne, bez wyrazu i niepotrzebne, niepotrzebne w tym względzie, że jak już wyszły, to się okazało, że nie wnoszą absolutnie nic do tematu, no, zapominamy o nich bardzo szybko, taka jest prawda. Czy ktoś dzisiaj pamięta remake Pamięci Absolutnej z Colinem Farrellem? Myślę, że nie. Czy ktoś dzisiaj pamięta te wszystkie remake'i horrorów, które wychodziły w latach dwutysięcznych? No myślę, że jak się pamięta, to tylko o tych najlepszych, tylko o właśnie e, Wzgórza mają oczy, o Halloween, myślę, że Teksańska Masakra się spotkała z niezłym przyjęciem, ale przecież praktycznie każdy slasher z tamtych czasów doczekał się remake'u i tak naprawdę o nich się nie pamięta. Zresztą słuchajcie, Teksańska Masakra to jest cykl, gdzie najpierw mieliśmy film um, Tobiego Hoopera, legendarny już powiedzmy, potem mieliśmy sequel zrobiony przez znowu Tobiego Hoopera, który był remake'iem, tylko że zrobionym na wesoło. Masa osób o nim już nie pamięta, ale ma spore, myślę, cult following. E, polecam, polecam zerknąć sobie. Zresztą e, w nowej wersji Child's Play Chucky e, nabiera swoich morderczych, powiedzmy, skłonności, między innymi po obejrzeniu <laughs> tego filmu, więc warto. Potem mieliśmy trzecią część, która też była remake'iem. I była cholernie nudna i poza tym, że Ken Foree się tam pojawia, no to nie miał absolutnie nic interesującego do powiedzenia. Potem była jeszcze czwarta część, gdzie była Renée Zellweger i um, Matthew McConaughey chyba. I tam Leatherface był transseksualną postacią, o ile dobrze <laughs> pamiętam. E, I też nikt o tym nie pamięta, bo ten film wbrew pozorom nic absolutnie nie wnosił. Potem mieliśmy jeden remake, potem mieliśmy prequel remake'u i potem mieliśmy jeszcze jeden remake i chyba mieliśmy jeszcze jeden remake ostatnio. Bo była y, piła mechaniczna, a teraz był Leatherface. I nikogo te filmy nie obeszły i zostaną prawdopodobnie w stu procentach zapomniane, bo najzwyczajniej w świecie nie były dość dobre. I tak jest z większością remake'ów, rebootów, które nie wyjdą, zwyczajnie się o nich zapomina i... No i trzeba się z tym pogodzić, że co jakiś czas będzie wychodził jakiś remake czy reboot, który będzie kiepski, ale nigdy nam to nie zabiera oryginału. Wręcz, wręcz przeciwnie, zawsze jest szansa, że ktoś będzie w związku z wyjściem remake'u, będzie chciał sobie zajrzeć i sprawdzić oryginał. E, więc to też jest pewien powód, dla którego ja lubię remake'i, bo to sprawia, że powiedzmy jakimś tam zainteresowaniem zaczyna się cieszyć oryginał. Kiedy pojawia się informacja o remake'u i reboocie, to reakcja powinna być wręcz przeciwna do tego, że o nie, niech tego nie robią, bo na dobrą sprawę, niezależnie od tego, jak ten reboot wyjdzie, to i tak my jako widzowie, jako fani jesteśmy wygrani, bo jeśli wyjdzie reboot i okaże się bardzo dobry, no to mamy dwa dobre filmy. Jeśli okaże się, że jest kiepski, wciąż mamy oryginał i nikt nam niczego nie zabiera. Pojawia się tylko reboot, który może nas nie interesować. No właśnie, słuchajcie, no jeśli ogólnie was to nie przekonuje, Jeśli wciąż nie rozumiecie, nie wiem, zalet robienia rebootów czy remake'ów, nie oglądajcie ich. Ja wiem, że to brzmi jak takie, nie podoba ci się, to nie oglądaj, takie, wiecie, zbywanie, ale taka jest prawda. No, te rebooty i remake'i cały czas powstają, bo najwyraźniej wciąż jest na nie publika. Wciąż, jeśli zrobimy film, który ma ten sam tytuł i te sam, to samo logo, co jakiś tam film sprzed dziesięciu czy dwudziestu lat, czy może sprzed nawet pięciu, to chętniej ludzie na to pójdą do kina, chętniej my na to pójdziemy do kina. Może nie będę mówił o ludziach, tylko o nas, bo to o nas tak naprawdę chodzi, um, niż na jakiś film z kompletnie nowym logo. I to jest niestety problem i jeśli nie popieracie robienia rebootów, remake'ów, sequeli, adaptacji i tak dalej, no to chodźcie na oryginalne produkcje. Wybierajcie te produkcje, które nie są niczyim rebootem, remake'iem i no zasilajcie je swoimi pieniędzmi, bo tylko wtedy wytwórnie będą wiedziały, że opłaca się inwestować w nowe marki, że no, robienie nowych rzeczy gwarantuje im zyski. W tym momencie niestety zrobienie rebootu czy remake'u jest mniejszym ryzykiem niż zainwestowanie w kompletnie nową markę. Niestety, takie są realia i to nie wynika z chciwości wytwórni, bo wytwórnie od samego początku i od zawsze chcą zarabiać i są w ten sposób chciwe. To wynika z tego, na co my chodzimy do kina. A niestety wraz z popularnością streamingu bardzo często nie chce nam się sprawdzać nowych rzeczy w kinie, bo uważamy, że nam się nie opłaca, tylko wolimy już znane, sprawdzone właśnie sequele, jakieś remake'i, rebooty, no bo znamy tę markę, wiemy, czego się spodziewać, można iść do kina, natomiast jeśli, jeśli jest coś nowego, to zakładamy, że a, to sobie sprawdzę w domu, żadne ryzyko wtedy. No i niestety przez to w kinach mamy coraz mniej oryginalnych nowych produkcji, więc no czas wrócić do podstaw i starać się to zmienić. No i słuchajcie, to by było na tyle. Wybaczcie, że ten wywód był naprawdę chaotyczny, ale chciałem wam tak pokrótce przedstawić moje podejście do remakeowania i rebootowania rzeczy i dlaczego ja, jak słyszę o reboocie czy remake'u jakiejś historii, którą lubię, to wcale nie, nie, nie reaguję alergicznie, natomiast jeśli nie lubię, no to nie reaguję wcale, bo tak zazwyczaj robią ludzie. No wiecie, chyba że mamy sytuację, gdzie jest ogłoszony remake czy reboot i obsada jest do niczego, i reżyser jest kiepski i ogólnie zapowiada się to fatalnie, ale to są specyficzne sytuacje i też myślę, że nie ma co skreślać od razu czegoś na starcie. No ale to by było na tyle. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie, czy macie jakieś remake'i albo rebooty, które osobiście bardzo lubicie, czy macie takie, których <laughs> nienawidzicie i wam to zepsuło w ogóle ideę remake'ów na zawsze. Natomiast oczywiście zapraszam do śledzenia dalej kanału i zajrzenia w najbliższej przyszłości na mój główny kanał, bo w ten weekend pojawi się wreszcie toka M C U, która jest cholernie długa i pracowałem nad nią naprawdę cholernie długo. Okej, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!